Cześć kochani, z tej strony Agata i witam was na kanale Kraina Bajki. Wow! Dzisiaj mam dla was magazyn Cartoon Network, wydanie specjalne. Wow, ciekawe co będzie w tym wydaniu specjalnym. Mamy gazetkę od Serwis Media Zawada i zaraz ją będziemy przeglądać. Yeah! E, powiem wam, że ta gazetka, y, magazyn wcale jest taki cienki. To tutaj jest taki ubogi, ale za to jaka, jaki prezent, słuchajcie. Jest to Lego Ninjago. Ja, mamy tutaj kara na smoku. Zaraz będziemy go składać, ale najpierw zobaczmy gazetkę. Zobaczmy tradycyjnie najpierw gazetkę. Mamy na okładce tutaj misie z między nami misiami. No i zobaczymy co dalej. A, słuchajcie, bo to jest taka magiczna gazetka. A nie, myślałam, że się rozkłada. Dobra, nieważne. Słuchajcie, atak głodu. Głód to potężny przeciwnik. Coś o tym wiedzą Gris, Panda i Lado- Lodomir, którzy często muszą się z nim zmagać. Szkoda słów na to, co potrafi zrobić z ludźmi i z misiami. No dobra, mamy tutaj yy, oryginał obrazka. Widzimy, jak misie yy, walczą o kawałek pizzy. No i mamy cienie, musimy dopasować. Pasujący cień. Uwaga, gotowi? Który będzie pasujący cień? Który wyeliminujemy od razu. Nie wiem, powiem wam, że w sumie są bardzo podobne. Hm. O, dobra, tutaj nie ma ogonka, czyli co odpada. I teraz walka toczy się pomiędzy tymi dwoma. Hmm, ja bym obstawiała, że coś będzie nie tak z pizzą, no ale w sumie to wszystko jest okej. Tu też jest tak samo. Y, tu nogi też są. Tu. Hmm. Hmm. Powiem wam, że to wcale nie jest takie proste. Znowu. Ja mam w ogóle jakieś problemy ostatnio z tymi. No to przecież one są takie same. A dobra, bo tu skapuje, skapuje ser, a tutaj nie skapuje. I to jest odpowiedź. Oj, oj, popisałam. Dobra, nieważne. Odpowiedź B. Dobra, jedziemy dalej. A tutaj mamy, był jakiś szyfr, coś tam. Sprawia, że myślisz tylko o jednym. A, to jest dalej o głodzie. Oni są jak zahipnotyzowani. Wykres diagramu nazwy smakołyków pokazanych niżej. A poznasz myśl bohaterów, choć na pewno już je znasz. Pewnie chodzi o jakieś jedzenie, co? No dobra, ananasy. O, mamy ananasy. Arbuz. Y. A.
Okej, to teraz odczytajmy hasło. Chce mi się jeść. No, no rzeczywiście, mo- mogliśmy się domyśleć tego. I teraz mamy labirynt. Powoduje, że burczy ci w brzuchu. To czasami bywa irytujące. Dookoła cisza i nagle o, odzywa się brzuch. Komu burczy w brzuchu, brzuchu tym razem? Sprawdź to, no zobaczymy, komu tak bardzo burczy w brzuchu. Zaczynamy od Lodomira. Ciach, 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 ciach. Ja tutaj coś pokręciłam chyba. Ja, ja, ja dwie ścieżki. A może one się łączą? No nie, to byłoby bez sensu. Chyba coś pokręciłam, no ale zobaczymy, czy ten miś da radę. Tak! Wygrał, wygrał, wygrał! No dobra, zobaczymy, co dalej. Wakacje, wakacje. Tak wyglądały pie- wyglądał pierwszy dzień wakacji Clarisa. Jak widzisz, chłopak bawił się świetnie. No, świetnie. Instrukcja do zadania. Krok pierwszy. Przypatrz się uważnie ilustracji i postaraj się zapamiętać jak najwięcej szczegółów, bo czeka Cię małe wyzwanie. No dobra. I krok drugi. Włącz stoper na minutę. Już. To teraz zakryj tę stronę i odpowiedz na pytania postawione obok. No dobra, to nie patrzymy na te pytania, patrzymy na obrazek. Okej, minuta już minęła i oglądamy. Znaczy, teraz zobaczmy, jakie mamy tutaj zadania. Czy Clarice miał na sobie koszulkę? Nie, to było pierwsze, co się rzuciło w oczy. Co trzymał w lewej ręce sumo? Boże, o rany, nie wiem, który to sumo, no ale zobaczmy. Ropuchę, jaszczurkę, ogryzek. No nie, jeden był w samochodzie, a drugi miał kij. I chyba jakąś jaszczurkę, jak mi się wydaje, albo inną żabę. No pewnie już jaszczurkę. Gdzie siedział yy, Jeff? No to w samochodzie, jeśli chodzi o tego drugiego. Nie no, na trawie nikt nie siedział ani na drzewie. Czy ten kubek był na obrazku? Skąd ja mam to wiedzieć? Nie mam pojęcia. Ile leżało puszek? O rany! No tak szczegółowo to się nie przyglądałam, nie wiem. No dobra. Co przedstawiał obrazek zawieszony na drzewie? Oj, tam było jakieś zwierzę w jakimś ubraniu. Pies, kot, pies, stawiam na psa.
Jedna z pokazanych rzeczy nie pochodzi z tej ilustracji, która, ojej, na pewno kij był. To nie wiem, co to jest, pewnie jakaś tablica rejestracyjna, to był jakiś grant, więc może to, czyli może tego nie było, tak mi się wydaje. Jak ci poszło? Przyjrzyj się jeszcze raz ilustracji. No dobra, jeszcze raz. Yy, yy, yy. Miał koszulkę, nie miał, to wiemy, jaszczur. Jestem to ciekawa. O, jaki, czy jest taki kubek? Nie ma! Patrzcie, jest taki ale różowy. Czyli nie. Ile puszek? Raz i dwa. Dwie puszki. I zobaczmy, czy jest ta taka tablica. A, jest, czyli chodziło o tutaj, o ten banknot. Yeah! Dobra. Zobaczymy, co dalej. A nie, to już koniec. A nie, czy chwila. A nie, to koniec, to są już reklamy. Och. No, to był koniec. Koniec gazetki. No to teraz zobaczmy, zajmijmy się tym prezentem. Jest to Lego, Lego, Lego. Będziemy składać Lego. Okej, no to będziemy otwierać teraz tutaj yy, paczuszkę. Paczuszkę, paczuszkę, paczuszkę. O, ciach, ciach. I wysypuję wszystkie klocuszki. Ojej, ile tych klocuszków tu jest. Dobra, wysypałam klocuszki, no i bierzemy się za instrukcję. Ciekawe, co nam tutaj mądrego powiedzą. Wow. No, no, no. Wow, aż trzynaście kroków. Dobra, jedziemy. No to mamy najpierw ludzika. Szukamy ludzika. I mam głowę. Głowa jest. Mamy jego y, tułów. Ciach. I jakieś portki. Są portki. No i mamy go, znaczy nie jeszcze jego y, chusta. Hełm, czy co, jak zwał to zwał. Ale super. I jest gotowy. No super. No dobra, to teraz jego powóz y, smoka skonstruujmy. Ja tutaj będę patrzeć sobie na instrukcję i będę składać. Uwaga, czas start. Taki klocek na początek, a potem co? Takie z takimi o pypkami, czyli chodzi o to, o ten i o ten. No dobra, no to ja będę składać, a wy możecie się przyglądać.
I tak się prezentuje gotowy, złożona figurka. Powiem Wam, że naprawdę, naprawdę fajne. O, nawet może stać sobie. Ha. <laughs> Widzicie? Uroczy jest ten smok, naprawdę fajny. Tylko że ja nie wiem, czy zrobiłam to w, do, w dobrą stronę. Mam wrażenie, że głowa z drugiej strony przyczepiłam, to, to powinno być do tyłu. No ale nieważne, mamy to i mamy Kala z mieczem ognistego smoka. No powiem Wam, że naprawdę, naprawdę super. A tak chyba na pewno odwrotnie ze skrzydła przykleiłam, yy, przyczepiłam. No dobra, nieważne. Oto było wydanie specjalne magazynu Cartoon Network super prezentem. Uhu. Mi się podobało bardzo, bardzo, bardzo. Mam nadzieję... Oj, urwałam głowę, nieważne. Mam nadzieję, że Wam też i zapraszam Was do, no, oglądania mnie w następnych filmikach. Do zobaczenia, pa!